Dobrze, bardzo ładnie. I się cofaj do tyłu, powolutkie kroczki do tyłu. Ślicznie. O.
W lewo. Patrz w stronę bańki. W tamtą stronę się obróć.
Odwróć się w tamtą, nie, nie. Plecami w tamtą.
Nie, to raz.
<laughs>
To nie jest takie łatwe.
No nie. A tego mamy nauczyciela. Plecy w tamtą, tam gdzie pan idzie. Tu, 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 tu. O tu. O, teraz, teraz, ślicznie. Wow! Jeszcze raz, Maju.
Zapraszam, duzi też mogą spróbować. No zaraz wytłumaczę chwileczkę.
No, powoli, powoli. Powoli, powoli. Wow!
I co?
Za ślisko.
No.
Jeszcze raz, Maju.
Bo my się przeniesiemy kawałek, ale tutaj tylko poprawię chwileczkę.
No, idź, Maju. Powoli, powoli. Powoli.
Ja się przeniosę kawałeczek.